Dziękuję, pani przewodnicząca. Otóż mamy ogromną inflację w Europie, a wy znów chcecie sankcji na Węgry, na Polskę. W sumie nałożyliście ich więcej niż na Rosję. Mówicie, że to dla obrony praworządności i demokracji, ale czymże jest demokracja? Demokracja to prawo ludzi do wyboru władzy takiej, jaką chcą. Jeżeli jednak wybór wam się nie podoba, to te niedemokratyczne władze nakładają sankcje na ludzi tak długo, aż ludzie wybiorą właściwie. Praworządność? No praworządność to przecież przestrzeganie prawa. Problem tylko polega na tym, że ponieważ wy nie mogliście zablokować środków zgodnie z traktatami i z prawem, z artykułem siódmym, to teraz blokujecie jej bez żadnej podstawy prawnej, łamiąc praworządność. Czyli macie piękne hasła, ale tak naprawdę za tymi hasłami kryje się dyktatura i pogarda dla demokracji. Przewodnicząca Komisji Europejskiej przed chwilą tutaj mówiła, że odwaga ma swoją twarz, to twarz Ukrainy. Problem polega na tym, że tchórzostwo też ma swoją twarz. To twarz Niemiec, która, których przywództwo w Europie doprowadziło nas do tych wszystkich problemów. A jaką wy macie receptę na te problemy? Mówicie więcej przywództwa Niemiec, jak kanclerz Scholz. Nie ma, nie tylko kiedyś, tak jak dzisiaj przyznawaliście, trzeba było słuchać Polski, kolegów również, ale również dzisiaj trzeba słuchać Polski. Po to właśnie, żeby wiedzieć, czym jest prawdziwa demokracja.